Chodź. I ty poczynam, ja pobrucham.
Co?
Ale jakbyś jeszcze odwrócił ekranik, prosiłbym cię bardzo. No bo nie widzimy.
O!
Witam bardzo serdecznie, drodzy Państwo.
Cześć!
W lekkostronniczym.
Ale nie musicie tak krzyczeć.
W tym tygodniu, drodzy Państwo, możecie napotkać podczas któregoś z odcinków, a być może podczas wszystkich, na takie odgłosy wiercenia i młota pneumatycznego, albowiem Włodeczek dawno nie był w ciągu dnia, tygodnia i dnia roboczego w domu.
Widziałeś zorzę polarną?
Nie, w dupie mam zorzę polarną.
<laughs> Ja się dowiedziałem po fakcie.
Nie mam w dupie zorzy polarnej, ale nie widziałem.
Nie masz. W każdym razie jakieś znaki na niebie się ludziom jawiły.
Buzię widzę!
Jedni mówili, ja widzę, a inni mówili, ja nie widzę. Ja nie widziałem, Karol nie widział, a u mnie w pracy ludzie widzieli.
Ale ja nie wierzę.
<laughs> Nie wierzysz w to, że są zorze polarne?
Nie wierzę, że to są znaki od bogów.
A ktoś wierzy?
Ja myślę, że dawniej ludzie jak widzieli zorze albo zjawiska pogodowe, mówili, bogowie się złoszczą na nas.
Nie. A, tak. Myślę, że tak, no 100%. <laughs> Nie, czemu? Właśnie może...
Bóg Zeus na przykład.
Dlaczego złożą? Może właśnie przychylni, patrzcie. Kolorowe niebo nam zrobili w nocy.
W sumie jak się zorze widziało, to pewnie, że dobrze.
Tak, że to w nagrodę, że coś...
Że fajnie, ładnie.
Że my daliśmy coś w ofierze, a oni nam... O, to były starych takie fajerwerki wtedy, nie? Wieczorne. Jak...
Albo takie PlayStation.
I to nie jara cię zorza polarna?
Nie, ja widziałem zorzę polarną troszeczkę, jak byłem w Finlandii.
Malutki?
Ona była...
Tyci?
I tylko troszkę przed chwilkę, a północy spędziliśmy czekając na nią, bo tam mają na apkach, że ci mówili, żeby dzisiaj będzie zorza. I okazuje się, że w zeszłym tygodniu można było w Polsce zobaczyć dużo piękniejsze i dużo bardziej barwne i praktycznie w całej Polsce zorze niż w kole podbiegunowym.
I nie chodzi o nas. A, o zorzę polarną.
I ja nie widziałem. Nie chciało mi się iść.
Ja gdzieś chyba właśnie kiedyś...
Ale też chyba w mieście tego nie było widać. Jednak
Nie, chyba było właśnie. Pokazują nam na zdjęciach, w artykułach na ten temat takie obrazki, no bo to jest zrobione na wysokim, jakimś długim czasie naświetlania i to w ogóle tak w rzeczywistości nie wygląda.
stok. No. To w ogóle wygląda jak grafika. O, są zdjęcia.
Są prawdziwe fotki? To jest prawdziwa fotka z Polski?
Tak.
Serio?
No.
Tak to wyglądało?
No ale na aparacie. Przecież widzisz, że to jest rozjaśnione.
Czyli bardziej coś takiego?
Tak, bardzo coś
No to super, czad.
Brawo! Patrz, gdzie ona idzie!
Nikt nie idzie.
Nie milkną echa po kontrowersyjnym wywiadzie Jarosława Szanajcy, prezesa Dom Development, który opowiadał w najnowszej odsłonie biznes klasy, gdzie się też jeździ samochodem i rozmawia z biznesmenami, bo to jest jakiś trend.
A. No ale zwróć uwagę, jakim samochodem się... Pewnie widzieliście, że pan się postanowił wypowiedzieć na temat rynku mieszkaniowego w Polsce.
On tam mówi, że mamy 1,5 miliarda przychodu i 500 milionów zysku.
Minimalne zyski. Minimalne. Ledwie to...
Czyli, przyznam szczerze, top.
Ledwie koniec z końcem wiążemy.
A kontrowersje wynikają z tego, że tam padło takie niefortunne sformułowanie, że nie mamy jeszcze Takich marż jak na przykład dilerzy narkotyków.
Przytoczmy je może.
A ludzie się czepiają słowa jeszcze.
A czy to zdanie pada w materiale wideo?
Tak.
Nie mamy jeszcze takich marż jak ci, którzy handlują bronią czy narkotykami.
Przepraszam, poprosiłbym jeszcze raz, bo ja się nie byłem skupiony.
Nie, bo
My oczywiście mamy jedną z wyższych marż w legalnym biznesie, bo nie
Aha. Okej.
zastanawiam się, czemu to trzeba było podkreślać?
No bo za chwilę przeszedł do tych biznesów nielegalnych.
To rozważamy jakiś inny? W ogóle tam on potem mówi, że on wie, jakie tam są marże. W tym nielegalnym biznesie. Skąd? Ja nie wiem. Ja się nie interesuję.
Może
Ja nie wiem, jakie są marże.
ma kogoś, kto mu powiedział.
No tak.
jeszcze takich marż jak ci, którzy handlują bronią czy narkotykami. Oni mają zupełnie inne marże, ale też mają dlatego, że tam ryzyko jest jeszcze nieporównywalnie wyższe.
No. <laughs> Przepraszam. To jest prezes Dom Development.
Bo, znaczy... Stary. Tak.
Wiem, że nie powinienem, ale olewka.
Ja wiem, że się pluje czasem na PR, że PR-owcy to jest...
Ale tutaj robotę mieli do wykonania, nie?
Na tym polega odpowiedzialność.
Obejrzeć przed, skolaudować, powiedzieć, nie puszczamy tego.
No nie, ewidentnie ich nie było.
Ja myślę, że pan prezes Jarosław Szanajca odbył już rozmowę ze swoimi PR-owcami, którzy mu powiedzieli: panie prezesie, ma pan ban na...
No. Rozmowa. Myślę, że tak. Panie prezesie. Rok.
Proszę się nie wypowiadać.
Pana nie ma.
A kto to przyszedł?
To jest program skierowany dla ludzi przedsiębiorczych, biznesmenów i tak dalej.
Biznesu, tak.
Mimo wszystko oglądają to też zwykli ludzie. Konsumenci, którzy...
Którzy nie wiedzą, jakie marże mają dilerzy, o to ci chodzi?
Ani deweloperzy. I czy jak ogląda to taki przyszły potencjalny klient Dom Development, czy myślisz, że to dla niego...
A, mówimy ciągle o legalnych biznesach, tak?
Tak. Tak, no, czy mamy się legalny biznesu? Czy myślisz, że to dla niego jest negatywne, czy i tak ma wyrąbane?
Aha, dobrze. Nie no, ja moim zdaniem to inspiruje. Ty niby jesteś człowiekiem biznesu, ale widzisz, właśnie ty myślisz w pudełku.
Jakbyś był klientem... No.
Ty pewnie wyceniasz rzeczy tylko w oparciu o stawki biznesów, które korelują z twoim biznesem i są legalne.
Legalnych.
Pan Jarosław wychodzi poza pudełko, on ma scope of work dużo większy też i potrafi porównywać, wiesz, apples and oranges, jak mawiają Anglosasi.
Jarosław? No patrzę szerzej. Nie. Jak to WP pisze, burza po słowach dewelopera, niezły fikołek i to taki z piruetem. On tu się jeszcze wypowiadał na temat kredytów 2% i tego...
No tu się chyba pewnie zgadzamy, nie? Czy on jest fanem?
Nie.
Co za przypadek.
Tutaj są komentarze. Czy pan prezes powiedział, że dopłaty do kredytu są po to, aby wesprzeć popyt, czyli klientów, a nie deweloperów? Niezły fikołek i to taki z piruetem, ocenił jeden z internautów. W ocenie komentujących prezes wprowadza słuchaczy w błąd bez mrugnięcia okiem. Jako argument przytaczają m.in. ankietę dla NBP-u, zgodnie z którą 80% deweloperów stwierdziło, że podaż przewyższa popyt, czyli że nie mogą sprzedać, że nie ma kto kupować.
Mhm. Mhm. No ale to wynika trochę z tego, że coraz trudniej dostać kredyt, nie?
Też, tak.
Ale myślę, że zupełnie niezwiązany z tym tematem, ja bym proponował ci, żebyś otworzył zupełnie, żeby była jasność też dla jakiegoś teamu prawnego, zupełnie niezwiązany z tym tematem, jakbyś mógł otworzyć takie konto, które zresztą masz. Jakbyśmy mogli, bo to jest jakby kolejny temat, teraz odcinamy.
To nie jest temat, jest...
To jest w ogóle, bo to jest niezwiązane. Jest takie konto na Instagramie, na TikToku, ono jest niezwiązane zupełnie z tematem, który był przed chwilą, oczywiście, tak jak mówię, ono nazywa się Bank Nieruchomości. Ono jest naprawdę skarbnicą Pewnej wiedzy takiej praktycznej.
Głównie to konto się zastanawia, co jest lepsze, czy beton, czy azbest.
No i wiesz, no i też motywuje.
Zabezpieczając się na przyszłe pozwy, Dom Development z całą pewnością nie jest deweloperem, który używa azbestu w swoich budowlach.
No. Ale to jest w ogóle niezwiązany temat.
Zniesienie zakazu używania azbestu dałoby coś? To by dało wiele. Dałoby wiele. Dałoby wiele, bo ja bym wtedy nie musiał się z tym kitrać, także dałoby wiele.
Czyli czekaj, czyli azbest jest zakazany i są ludzie, którzy chcieliby, żeby był odkazany.
Ale pan Goggins, słynny autor książki Nic mnie nie złamie.
To jest on?
Ultramaratończyk, autor słynnej książki Can't Hurt Me. W poniedziałek wszystkim się odrobina motywacji przyda. Popatrz.
Tylko w samym ostatnim roku wybudowałem 10 bliźniaków.
10 bliźniaków.
Tam, skąd pochodzę, mówią na mnie daćme. Nie uwierzę w to. Czym jest daćme? Daćme natychmiast beton.
Zwróćcie uwagę, jak bardzo nawet Joe Rogan, który rozmawiał z tak wieloma osobami, jest tak poruszony.
Nie wierzę w to. Ale nie, ale to <laughs> zamiana głosów ludzi z angielskiego na polski i ta intonacja.
Super. Mi się mega podoba.
Nie wierzę.
Nie wierzę.
Czym jest daćme?
Jamie, Jamie, pull me daćme up, pull daćme up. Ale zwróćcie uwagę, że nawet Krzysztof Stanowski się wypowiadał w temacie, bo to nie jest tak, że to jest tylko zagraniczna mądrość.
Czy...
Według mnie azbest powinien być zakazany, no i tyle. No.
To są słowa Krzysztofa Stanowskiego.
To Krzysztof Stanowski coś takiego powiedział. Ale tutaj na przykład mam mądry pomysł.
Teraz o azbeście, bo nie dość, że on był bardzo trujący, to jeszcze nieciekawie schodził przy usuwaniu z dachu
Co ty pierdolisz, człowieku?
To był najlepszy materiał, jaki istniał kiedykolwiek.
Ja wam powiem tak, polecam wam bardzo serdecznie konto Bank Nieruchomości, ono jest na Instagramie, jest na TikToku. Jest dużo, dużo mądrości budowlanej.
Panie Januszu, ja do izolacji używam wełny mineralnej zamiast azbestu. Drożej, ale przynajmniej jest zdrowo.
Czy pani naprawdę jest chora psychicznie?
Panie Januszu.
A tutaj komentarze. Ale azbest jest rakotwórczy.
A to dopiero początek zalet.
To dopiero
A pokaż tu. Dokładnie. Azbest nie jest ponoć O, zaczyna się.
O, już wiercą. O, bzz, bzz.
Będą borować dziury.
<laughs> Azbest.
Azbest jest ponoć, ale to znowu jestem otwarty na maile, chętnie się dowiem, co mi napiszecie. Mówi się o tym, że całe pokolenie przecież naszych rodziców mieszkało w domach krytych azbestem. No przecież dziesiątki lat były budowane domy, no i jakoś i my.
No tak. No tak.
I ponoć azbest jest rakotwórczy, ale najbardziej jego rakotwórczość wychodzi na powierzchnię wtedy, kiedy on jest, w sensie te płytki dachowe, azbestowe się łamią i ten pył się unosi, ten pył się wdycha.
Jak żyjemy. No.
Jeżeli ta płytka nie jest uszkodzona, ja wiem, że to
Nie uwierzę w to.
Czyli to dopiero początek jego zalet.
jest też tak, że no ten azbest, no dobra, daćme więcej betonu.
Nie, nie wierzę.
Najłatwiej uderzyć we mnie. On powiedział, ja zamierzam wybudować parking nad morskim okiem. Człowieku, jaki znowu parking? Ja wybuduję tam tylko elektrownię i wyleję azbest. To jest trochę różnica.
Jezus, kocham to!
Daćmy natychmiast beton.
Włodeczku, powiedz mi, czy w tym tygodniu wszystkie odcinki Lekkostronniczego to będzie jak wspaniały wywiad z Michelem Houellebecqiem?
Co pan myśli o azbeście? Może powinniśmy zrobić z panem, który boruje dziury, tak jak Dave Grohl na koncertach. Dopóki nie skończy borować, będziemy grać Stairway to Heaven.
Będziemy grać... Tak.
Poczekamy.
Poczekajmy.
Dobra. <laughs> Ja pierdolę! To jest takie... Zdzichu, masz klamkę przyłożoną do ściany i tak...
Tak, nic nie mówią.
Czekaj. Boruj, boruj.
<laughs> Bo gadają.
Ale przestają gadać, a jeszcze poboruj, no. Ja wiem, ludzie się wprowadzają, też robiłem remont, no wiem jak jest, po prostu...
W każdym razie, dobra, to powiem przy wiertarce.
No, pewnie.
<laughs> Dostałem do infaktu paczkę taką dużą i ciężką. Monto otwiera.
Co było napisane, adres daćme?
A ja mówię, nie wiesz, jaki mój jest. Otwieram, a tam było stare 15 butli z CO2 do SodaStream.
A to nie jest ten smaczek, tylko to, co ci gazuje wodę.
Metalowe. Tak, no bo tego mi się właśnie nie chciało wysyłać, odczekać, aż na pewno odsyłać z powrotem.
I po prostu ktoś ci wysłał za darmo. Znaczy Morele. I teraz reklamujesz za darmo Morele w Lekkostronniczym.
Dlatego, że jestem... No jestem celebrytą.
Bo dostałeś parę nabojów do SodaStream? No totalnie jesteś celebrytą.
Nie, bo to było trochę warte.
Nie, totalnie jesteś celebrytą.
Każdy z nas ma jakieś wady.
Rada Języka Polskiego ogłasza duże zmiany w ortografii. Trzeba będzie się uczyć wielu rzeczy od nowa.
Niemożliwe, czym jest...
Czym jest ortografia? Ty sobie weź swój mikrofon jakiś. No.
A, okej. Niemożliwe, czym jest liczba?
Zasady wchodzą w życie od początku 2026 roku, więc macie...
Tak, tak. Wiesz, ale bardziej opłaca się wziąć to w zestawie, wiesz? To wtedy jak weźmiesz dwa burgery i dwa razy frytki, to jeszcze dostaniesz dużą kolę do tego, także ja bym ci polecał.
Co ty robisz teraz?
No jestem jak na kasie. Są nowe zasady języka polskiego. Pewnie o tym słyszeliście. I te nowe zasady wejdą od 1 stycznia 2026 roku. Między innymi wielką literą będzie się czytało nazwy mieszkańców miast, dzielnic i osiedli. Na przykład Ochocianka, Mokotowianin, Nowohucianin.
I tak samo nieoficjalne nazwy etniczne, <clears throat> takie jak Kitajec, Jugol, Angol, Żabojad, Szkop, Makaroniarz.
Też będą z wielkiej.
To też wielkiej. Tak samo z wielkiej będą <laughs> nazwy firm i marek wyrobów przemysłowych. No to Ford, ale to wiadomo, że Ford było wielką literą, tak.
Nie, w zdaniu, w zdaniu.
Aha. Są trzy dopuszczalne formy pisowni tuż, tuż, to w sensie takich wyrazów równorzędnych. Można tuż, tuż z myślnikiem, tuż, tuż z przecinkiem i tuż, tuż ze spacją. Po prostu. I wszystkie trzy są dobrze?
Ale głowa boli, ja pierdolę. Ale będę jechał. Ale będę jechał do Warszawy, ale będę słuchał kuźwa jakiegoś ambientu. <laughs> Puszczę sobie tego Briana Eno. O, kurwa nie wierzę. Nie, poczekaj. Nie wierzę w to. Nie, nie wierzę w to, nie?
Dobra.
A, uff, chociaż tyle.
Daćmy. Wszystko jest w porządku. Dobra. Dziękujemy Państwu za ten pełen zwariowania odcinek Lekko Stronniczego. Mówili do Was i Włodek Markowicz.
Daćme. Drodzy Państwo, lejcie azbest bez opamiętania, trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko. I Dom Development nie używa azbestu w swoich budowach.
Nie było w ogóle, to były niezwiązane ze sobą rzeczy tematy.
Niezwiązane są rzeczy.
Absolutnie.
Dom Development na pewno nie używa azbestu.
Nie używa azbestu.
I to nie jest żart.
A tamte przeróbki, co oglądaliśmy, to było AI.
To jest żart. I to jest żart, i to jest ironia, i to jest sarkazm.
To jest żart. Tak, to nie był Mateusz Borek prawdziwy, to nie był prawdziwy Krzysztof Stanowski, to nie był prawdziwy David Goggins. Kurwa nie, dość, trzymajcie się, nara.
Daj mi z liżmę!
Nie, nie.
Proszę, daj mi z liżmę. To jest też mój program. Proszę, daj mi z liżmę.
To jest taki typ, że gdy ja buduję jeden apartament, on buduje 10. Gdy ja buduję jedno osiedle, on buduje 20. Ta osoba nazywa się liżme. Kim jest liżme?
Nie wiesz.
Liżme jaja, Joe.